Chociaż wielcy wydawcy gier wypuszczają co chwilę nowe tytuły z wypasioną grafiką, to stara gwardia nie zapomina o planszówkach, w które kiedyś długimi godzinami łupało się z kumplami. Jedną z nich jest gra o nazwie Młynek, którą stworzycie właśnie dzięki kasztanom. Na początku maluję 9 z 18 kasztanów na biało i pozostawiam do wyschnięcia. W międzyczasie na kawałku materiału wyznaczam okrąg, po czym wycinam go. Następnie przy pomocy dziurkacza robię wokół otwory i rysuję planszę zgodnie z schematem, który znajdziecie w opisie. Pozostało już tylko przewlec sznurek przez oczka i zacząć rozgrywkę. Najpierw gracze rozstawiają na przemian swoje piony, po czym przesuwają je o jedno pole w dowolnym kierunku. Zbicie następuje wtedy, kiedy ustawimy w jednej linii 3 pionki. Wygrywa gracz, który zbije przeciwnikowi 7 pionków. Oczywiście zachęcam Was do zapoznania się z dokładnymi zasadami tej gry, którą dzięki takiej materiałowej planszy będziecie mogli szybciutko złożyć. Jaki by tu ruch? Tu o. Pyk. I po grze. <laughs>